I atakował z odległego miejsca. Przypomnę, Adam Małysz trzydzieści osiem zwycięstw. Co teraz zrobi Simon Ammann? sto trzydzieści trzy metry Ammanna. Czy pokona Adama Małysza? Bardzo daleki skok Simona Ammanna. Czyż to jest skok na zwycięstwo? Pewny siebie, lider klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, sto trzydzieści cztery metry, tyle ile Adam Małysz. Wszystko wskazuje na to, że Adam nie wygra tego konkursu, ale jest drugi, jest kolejne podium. Najlepszy start Adama Małysza w tym sezonie. Był trzeci w Lillehammer podczas pierwszego konkursu w Norwegii. Nie zdołał się zakwalifikować, pamiętamy dokładnie, do zawodów otwierających tę rywalizację w Kuusamo. No i teraz Martin Kienzle, zadowolony, Robert Mateja za nim i czekają Adam Małysz czy Simon Ammann. Jednak Simon Ammann, brawo <laughs> Simi, ale brawo też Adam Małysz, jest drugi reprezentant Polski.